Dobrze. Witam wszystkich w kolejnym nietypowym odcineczku. Dlaczego nietypowym? Ponieważ dzisiaj gramy sobie razem z Agniechą na For Life'ie. Znaczy, dzisiaj w sumie bez Agniechy. Jak widzicie, znajdujemy się na For Life'ie. Dzisiaj mamy kilka rzeczy do zrobienia, bardzo ciekawych rzeczy do zrobienia, ponieważ dodali dosyć sporo rzeczy. Myślę, że uda nam się, może zmieścimy się w tym odcinku, żeby je wszystkie pokazać. Mam nadzieję, że tak, żeby tego nie na dwa odcinki nie rozdzielać. Ale oprócz tego mamy jeszcze jedną rzecz do, do zrobienia. Myślę, że już dobrze wiecie, o co będzie chodzić po tytule tego odcinka i prawdopodobnie miniaturce. Jeszcze nie wiem, jak będzie wyglądać, ale no prawdopodobnie, <laughs> prawdopodobnie się domyślicie. Dzisiaj dokończymy sobie troszeczkę naszego szerszenia, którego robiliśmy już dosyć dawno temu. I kilka osób po tamtym odcinku napisało: hej kucharz, szerszeń ma jeszcze spoiler. I faktycznie szerszeń miał jeszcze spoiler. Ten u mnie tutaj tego nie ma, więc to sobie zamontujemy, żeby go tak zupełnie dokończyć, żeby był całkowicie zrobiony. Wtedy już będzie taki, wiecie, full profeska, yy, Pico, picobello magnifique, kurde, bonjour, bonjour. <laughs> Tak, taki kurwa Francuz. No, znaczy czekaj, to... Nie, nie, to po francusku chyba, no, nie, nieważne, nie. I pamiętaj, jeśli nie masz jeszcze łapki w górę ani subskrypcji, to ci siusiak nie urośnie. A jak jesteś dziewczyną, to cyce ci nie urosną, no, czy coś takiego, nie wiem. A więc tak, weźmy sobie tutaj tego, e, gdzie to tutaj stoi w sumie? Czekajcie. E, slam, o, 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 Clover, dobra. Ten tutaj zajął mi miejsce, ty ciul, ja byłem pierwszy. No odpal panie, no. No co, pan nie zalał do pełna i teraz masz, kurde, no. Mówiłem zalej do pełna, a ty nie, wystarczy, wystarczy, no i co? Witam kucharza, witam. <laughs> No jeszcze mi zatrąbił na mnie. Co za... O, farfocel jeden, no. Weźmy sobie Clovera. Pyk, proszę bardzo, szerszeń z blok ekipy. To jest to auto, no po prostu, to jest chyba jedno z najlepszych aut, jakie zrobiłem, naprawdę. Dobra, lecimy, czekajcie, możemy go tylko jeszcze ulepszyć? On chyba nie ma żadnych U P, nic takiego. Z tego co pamiętam, to był taki czysty, czysty yy, Cloverek. O, ale to brzmi kozacko, nie no, żartuję, to brzmi jak kupa trochę, bo to Clover w sumie. Ale możemy udawać, że brzmi fajnie w sumie, czemu nie? Czemu nie? E, dobra, poczekajcie, z tego co widziałem, był jeden tuner, już przed odcinkiem jeszcze sobie sprawdziłem na szybko. E, gracz Maxwell, gracz aktualnie pracuje, czekajcie, upewnimy się. O, Maxwell, dokładnie, jeszcze pracuje. Napiszemy sobie do niego, żeby chwilę tam poczekał, bo mamy jeszcze jedną rzecz do pokazania, która znajduje się tutaj właśnie. Także to jest bardzo ciekawe, poczekajcie. Siema, byku, daj mi z piętnaście minutek i wpadam na tuna. Czekaj, tuna. Czy ja napisałem tuna? Czy to jest ta ryba? Wpadam na tuna! Szykuj, kurde, <laughs> szykuj obiad, poczekam, poczekam. No i super. A my w tym czasie, zanim jeszcze polecimy do tego Maxwella, polecimy sobie do, do kilku miejsc, a może tak sobie to podzielimy, że na przykład kilka miejsc przed tuningiem, kilka miejsc po. Pierwszą rzecz, jaką chcę wam pokazać, to znajduje się właśnie w, tutaj, w San Fierro. O, dobra. Jakieś w ogóle chińskie dzielnice tutaj. O, o, o panie, o.
Ten co tutaj robi? Ten co tą kurde drogę blokuje? Co to ma być? Nieważne, dobra, czekajcie. Tutaj wiem. O, to, to, to tam stoi. Ominąłem troszeczkę, ominąłem. Tutaj znajduje się jednostka ratowniczo-gaśnicza numer dwa w San Fierro. Jak w sumie sami chyba widzicie. No, tak mam nadzieję. E, cały ten model został zmieniony. Na jednym ze streamów udało nam się wejść do środka, ponieważ pozwolili nam. Nawet chyba stary piany stoi, o kurde. I, i myślę, że całkiem spoko. Mega fajnie, że, że faktycznie ten serwer też dba o frakcję i, i że tam się coś nowego pojawia. E, myślę, że takie coś, coś wyszło na plus. Z tego co widziałem, z tego co czytałem, zrobili to po to, żeby usprawnić to wszystko, żeby przy, przy, przyspieszyć chyba te akcje czy coś takiego, żeby mieli łatwiejszy dostęp, co nie? Także naprawdę na plus, zdecydowanie na plus, będzie im łatwiej po prostu. Polecimy sobie tutaj szybko. A poczekajcie, jeszcze gdzie ten... Czekajcie, gdzie on ma? Tuning Los Santos, dobra, to będziemy się kierować w Los Santos powoli. Także polecimy sobie taką okrężną trasą troszeczkę. Filip, siema. Siema. <laughs> Normalnie, byku. Nawet nasz tutaj ci ambulanse rozpoznają. Ale szerszej, no kurde, panie. <laughs> Ten jak przygazował, ile on ma koni w tym ambulansie? Co to ma być? Jak poleciał, nie? Nie no, panie, przełączam na benzynę, lecimy po niego, nie? Dogonimy go! Kurwa, chyba nie dogonimy go jednak. O, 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 o! I cyk, wyprzedzony, no. To wcale nie tak, że się zatrzymał. Nie, to na benzynę przełączyliśmy, no. Szerszeń to potrafi jednak, nie? Nie. Ale to jest mega miłe, nie? Jak ktoś tak was rozpozna i napisze tam siema, fajne odcinki robisz, ale super szerszeń. To jest takie miłe mega, tak motywuje. Ale dobra, dobra. Myślę, że od razu teraz polecimy sobie do tego tunera, żeby już tam za długo na nas nie czekał, bo jest dosyć wcześnie jak na nagrywanie, albo w ogóle na jakąś grę na serwerze. Aktualnie jest tylko sto pięćdziesiąt osób, znaczy tylko sto pięćdziesiąt osób. Jak na For Life'a to jest tylko sto pięćdziesiąt osób. Bo wiecie, w tych takich szczytowych godzinach bywa tutaj po pięćset, po czterysta, coś takiego. Także jest dosyć wcześnie i, i no naprawdę super, że ten tuner się tutaj pojawił, bo szczerze mówiąc nie wiedziałem, czy do końca nagram ten odcinek dzisiaj, no bo bez tunera to by się zupełnie nie udało, więc, więc fajnie, że chociaż jeden jest na całym serwerze, tak? Polecimy sobie do niego szybciutko, żeby nas za długo nie czekał. Chyba będziemy musieli też naprawić, tak mi się wydaje, zanim uda nam się to stuningować, także naprawimy sobie te drzwi od razu i zamontujemy ten spoiler. Tylko problem jest w tym, że nie wiem dokładnie, jaki spoiler by najlepiej pasował. Nie do końca pamiętam, jaki miał, kurde, ten szerszeń. W sumie możemy zobaczyć, jaki miał szerszeń spoiler, poczekajcie. Mmm, było takie coś, dobra. To jest takie najzwyklejsze skrzydło, takie, takie przypięte na takie metalowe te. Dobra. Tylko jak już mówiłem wcześniej, najpierw trzeba się naprawić. Na szczęście nie ma dużo graczy, przynajmniej jest jakiś plus tego, że tak wcześnie nagrywamy. Nie ma jakoś bardzo... O, lo, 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 lo. O tym mówiłem właśnie. Chciałem powiedzieć, że nie ma dużo graczy, nikt nas na pewno nie staranuje. No i kurde, wykrakałem, nie? No i wykrakałem. Czekajcie, tutaj cyk, fu, pyk, rakatak. O nie, cyk, fuch to nie można. To jest przypięte do Chrisa chyba, nie? Rip Chrisu B T K J. Szkoda będzie byka, no. Szkoda będzie. Dobry chłop z niego był, kurde. Cyk. U, a, trochę bokiem poleciałem, dobra, ale spoko, szerszeń lubi tak bokiem lecieć. cztery złote. Panie, za tyle to ja szerszenia kupiłem. <laughs> Teraz tak, gdzie był ten tuner? Tunerzy. Maxwell cały czas stoi na swoim stanowisku. L S Commerce.
Gdzie jest L S Commerce? Gdzie my jesteśmy w ogóle? El Corona. O nie! O nie! Zdemonetyzują mi film, jak powiem El Corona. O nie! Chyba wiem, gdzie on jest. Dobra. Tak mi się wydaje, że wiem, gdzie on jest. Wydaje mi się, że jest koło e, przechowywalni w Los Santos. Tak, tak mam nadzieję chociaż. Jak nie, to będziemy go szukać za chwilę, bo zupełnie nie znam tych dzielnic. Teraz jesteśmy w jakimś Little Mexico w ogóle. Co wam wygląda na Meksyk? O, o, jesteśmy na Commerce. Gdzieś tutaj? No to musi być ten tutaj raczej, co? Pershing Square teraz. No to chyba w ogóle gdzieś... Nie, nie wiem teraz, nie mam pojęcia. O, i znowu na Commerce. Ale dziwne te dzielnice są. Dobra, i typo chyba tutaj stoi, co nie? Dobra. Czy ktoś tu już jeszcze siedzi w środku? Pan Maruda. O, dzień dobry, dzień dobry. O, i tu są spoilery od razu, spoilery, poczekajcie. Czy to słynny Polonez z Warszawy? Oczywiście. <laughs> Dobra. Co my tutaj mamy? Jakiś taki dobry spoiler, który faktycznie pasowałby do tego, co pokazuje nam ten szerszeń. O, o, Fury może jeden zero dwa trzy. To był spoko, nie? Dobrze wyglądał. jeden zero dwa trzy. Ten już w ogóle nie pasuje do tego. Ten też nie bardzo. jeden zero dwa trzy bardzo pasował, tak mi się wydaje. Poka jeden zero dwa trzy. Ile to będzie? Mam nadzieję, że będzie dobrze wyglądał na tym szerszeniu. Wiem, że miał taki spoiler taki, wiecie, z takimi metalowymi takimi zaczepkami najpierw. pięć i pół tysiąca. Dobra. Dobra, uwaga, jak to będzie wyglądać? Czy to będzie ten spoiler? Oho! Nie no panie, jeszcze w kolorze pomarańczowym, ale to kozacko wygląda. No i szerszeń ze skrzydłem, teraz to będzie latać, dokładnie, tylko po bokach skrzydło. Nie no panie, ten ma po środku i ciul. Ty, a faktycznie on jeszcze coś wspominał o takiej rurce, bo taki mała jest ta rurka trochę. Zrobimy coś z wydechem. Oho, majster tu się przygląda teraz wydechowi. No teraz to dramat, no powiem ci, taka rurka, to ja bym się wstydził takiej rurki, wiesz. Komu pan tu jakieś dobre rurki zamontuj. cztery sześćset? Cholera jasna, brakuje mi sześćdziesiąt, poczekajcie. Daj kasę, jeden, dwa, cztery, ile to było? cztery, sześćset, cyk, proszę bardzo. Cały mój, mówiłem dziesięć tysięcy, nawet trochę ponad dziesięć tysięcy trzeba było na niego wydać, ale proszę bardzo, montuj pan dwie rury. O kurde, ale rury! Ale rury, jakie dowalone! W porównaniu do tamtego. Teraz to na cipeczki pod remizę, no normalnie. <laughs> Dobra, lecimy z tym. <laughs> Na cipeczki pod remizę. To kojarzy cipeczki pod remizą, to, to naprawdę sztos. Nie no, ej, ale czy to nie wygląda lepiej? Takie dwie małe różnice, nie? Spoiler i ten wydech teraz dowalony. No to wygląda, no panie, teraz naprawdę, czy to wygląda tak kozacko teraz? Może, nie wiem czy to robić, ale może możemy sobie przyciemnić tej szyby. Nie mam pewności, czy, czy szerszeń oryginalny miał przyciemniane szyby. Dlatego nie, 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 nie jestem w stu procentach pewien, ale myślę, że to naprawdę jeszcze bardziej dodałoby do tego auta uroku, nie? I może go zrobimy nawet na ten, jakiś U P wstawimy czy coś takiego. Myślę, że silnika raczej nie będę ulepszał, bo to za dużo pieniędzy by wyszło z tego, tam musiałbym chyba z dwieście czy trzysta tysięcy zabulić do dwa dwa, ale myślę, że takie przyciemniane szyby jak najbardziej, U P też może. Także napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie. Także no, myślę, że to już będzie na tyle, jeśli chodzi o tego szerszenia, przynajmniej w tym odcinku, ale jeszcze jest jedna rzecz, którą bardzo chciałem wam pokazać, zanim jeszcze skończymy ten odcinek, bo, bo jest tu coś naprawdę... O!
Jaka plama, panie! Co to jest? Halo, służby porządkowe, proszę to posprzątać, halo? Nie, <laughs> jeszcze już bym się rozbił tym szerszeniem tutaj. Jeszcze jedna rzecz, którą chciałem wam pokazać, to jest, kurde, komisariat. Wiem, że szerszeniem pod komisariat podjeżdżać, to jak wkładać rękę, w, czy tam nogę w mrowisko, czy tam dupę w mrowisko. Nie wiem, generalnie nie robi się tego, ale my tu podjedziemy, ponieważ ten departament policji, Police Department, Police Department, ten komisariat dostał nową, też nowy model, tak samo jak tamten, tamta remiza strażacka. Niestety tutaj nie udało mi się go sprawdzić, ponieważ... O, patrzcie, tam ktoś nawet siedzi! LOL, siartki i Rysiek. <laughs> Pozdro byki, nie? Normalnie. No, ale nie udało mi się go sprawdzić, jak to wygląda tutaj. Jedyne, co zauważyłem, to że jest na przykład jakieś tam jakieś ubrania, e, dosyć ładnie wymodelowany, taki ciemniejszy, nie jest taki oczojebny. Tutaj jest jakieś chyba biuro, nie wiem, nie mam pojęcia, jakieś przesłuchania może, czy coś takiego. E, ale generalnie do środka nie udało mi się tam wejść. E, i ktoś mi na live'ie napisał, że ej, kucharz, daj się złapać policji i wtedy tam wejdziesz. A ja mam takie, to nie jest taki głupi pomysł wcale, nie? Także jeśli kiedyś będę robił jakiś pościg i na przykład nie pójdzie mi po mojej myśli, to na pewno nagram odcinek z więzienia, także szykujcie się na to, bo no. <laughs> Ale co, myślę, że to będzie na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że się spodobał. Jeśli się spodobał i obejrzałeś do końca, to naprawdę zostaw łapkę w górę, bo to mi ma, me, ma, mega pomaga, kurde. Zwiększa mi trochę zasięgi i generalnie rozwija mój kanał, także jeśli lubisz to, co robię, to zostaw łapkę w górę i subskrypcję, bo lecimy po sześć tysięcy, także będę naprawdę wdzięczny i co mogę powiedzieć? Mam nadzieję, że się spodobał. Siema!